Zapowiedź nowego, znaczy, co ja mówię, zapowiedź nowych kostiumów. Nie będę ich używał, tylko zapowiem, jakie będą dwa kolejne, ale widzowie, kolejne będą jeszcze lepsze. Pierwszy, czy jesteście gotowi? Zobaczcie. Tu, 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 tu. Pierwszy. Iron Spider. Co? Pierwszy raz to, to widzę. Chyba nowy wybudowany. Yy, ale to nie do tego. Teraz pokażę wam, jaką opcję ma ten kostium. Chodź. Ogarnij się. Spidey, dobra. Yy, patrz. Mogę normalnie o, tak, nie? Teraz jesteście gotowi. Poczekajcie. Co muszę coś. Tu, tu, patrz, widzowie. To jest przepiękne. Mogę latać z tym. Mogę jak... O kurde. U. Przepiękne. Częściej będą się odcinki z tej gry, bo to jest przepiękne. Te nowe kostiumy. O cholera. Dobra. Widzowie, kolejny, kolejna zapowiedź. Te, te, tego będę używał przez najbliższe pięć odcinków. Tak około. Spider-Man daleko od domu. Tu, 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 tu. Gdzie się nie ma. Ale to wygląda zombie. Nie ma żadnych opcji. Jakby. Ana. O, mogę tak robić czasami. Koncentracja. Koncentracja. O, shit. Idziemy.
No wiem, to ten kostium jest fajny, ale będę używał o właśnie o tego kostiumu. I jeszcze zapowiedź złoczyńcy. O, bo nie, bo pokazuje nowe stroje, nie patrzcie widzowie! No to złe. Eee, pokazuje nowe stroje. O, dobra. To jest nowy tego i tylko to mogę wam pokazać. Na razie to nie. Ten kostium też mi odpowiada. Nie. Taki klasyk z kostiumów. Tym też będzie mi się dobrze latało. Mogę skurczyć oczy. Więc w kolejnym odcinku będziemy walczyć prawdopodobnie z złoczyńcą. Więc to nie jest odcinek fabularny. To jest zapowiedź. Pamiętajcie, więc nie uznajcie tego do fabuły. Yy, poprzedni tamten, to teraz wleciał prawdopodobnie. Yy, odcinek to też fabularny odcinek, gdzie właśnie zrobiłem ten strój. Pokazałem wam, więc kliknij, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, bo inaczej wbije Spider-Man i powie, i powie siema, no i no chyba, a, bo jak kliknij, jak klikniecie łapkę w górę, subskrypcję, to przyjdzie do was Spider-Man i yy, powie siema, no. Czyli ja. Dobra, to siema.